Witaj w Szkole Chustonoszenia. W tej lekcji dowiesz się, jak prawidłowo i bezpiecznie ułożyć noworodka w chuście elastycznej w pionie. Zdrowy noworodek w ciągu pierwszych czterech lub pięciu tygodni życia trzyma ugięte rączki i nóżki bardzo blisko tułowia. Z powodu tej właśnie pozycji zgięciowej najłatwiej jest nosić tak malutkie dziecko w chuście należąco, w pozycji jak do karmienia piersią. Czasem jednak jest konieczność bardziej pionowego ułożenia ciała noworodka podczas noszenia, na przykład kiedy dziecko ulewa po jedzeniu. Jeżeli Twoje dziecko miało niską masę urodzeniową lub jest bardzo drobnej budowy, noszenie w podstawowej pionowej pozycji w chuście elastycznej może się okazać nieodpowiednie. Ilość materiału, który układamy między nóżkami dziecka, może być za duża w porównaniu z wymiarami malutkich nóżek trzymanych w pozycji zgięciowej tuż przy tułowiu. W takim przypadku możesz zastosować specjalny sposób noszenia w pionie dla najmniejszych niemowląt. Zobacz z bliska, krok po kroku. Zawiąż chustę, pamiętając o przygotowaniu kieszonki dla dziecka. Oprzyj dziecko na ramieniu i wsuń wewnętrzną część kieszonki pod jego nóżki. Opuść dziecko niżej, otulając zewnętrzną częścią kieszonki jego nóżki, pupę, plecy i ramiona. Pozwól, aby ciało dziecka schowało się w kieszonce z chusty, zachowując naturalne zgięciowe ułożenie kończyn i lekko zaokrąglony kształt tułowia. Naciągnij drugą pionową część chusty na nóżki, pupę i plecy dziecka aż do jego karku. Dopilnuj, aby chusta otulała całą sylwetkę dziecka, podpierając także tył jego główki. Chwyć krawędź chusty przy szyi i wywiń ją w dół, na ramię, aby brzeg materiału nie drażnił buzi dziecka. Teraz otul malucha centralną częścią chusty. Górny brzeg materiału wywiń na zewnątrz. Powstały wałeczek z chusty ułóż u nasady czaszki dziecka. W ten sposób podpierasz i stabilizujesz główkę malucha. Dopilnuj, aby główka nie odchylała się zbytnio do tyłu. Dziecko powinno być w chuście bardzo blisko ciebie. Maluch opiera się o twój dekolt, a elastyczny materiał stabilnie otula całe jego ciało. W tej pozycji oś środkowa ciała dziecka jest lekko odchylona od pionu. Dlatego wiążąc chustę, przygotowuj kieszonkę dla dziecka naprzemiennie, raz z prawej, raz z lewej strony, aby zapewnić maluchowi równomierną stymulację. A jak wyjąć dziecko z chusty? To proste, zobacz!
Zapamiętaj, zawiąż chustę, przygotowując kieszonkę dla dziecka. Otul chustą całą sylwetkę dziecka. Wałeczkiem z chusty podeprzyj główkę malucha. Pamiętaj, że jest to pozycja właściwa dla noworodków o drobnej budowie, u których wciąż obecny jest odruch trzymania mocno ugiętych kończyn bardzo blisko tułowia. W przypadku dziecka urodzonego przedwcześnie lub z nieprawidłowym rozwojem motorycznym, przed podjęciem decyzji o noszeniu w chuście skonsultuj się z fizjoterapeutą, aby indywidualnie dobrać odpowiednią pozycję dziecka.